Ma kilkanaście lat i na własnej skórze przekonała się, co to rasizm. Simon Duku, mimo młodego wieku, nieraz była opluwana, wyśmiewana i szykanowana z powodu ciemnego koloru skóry. Jej mama jest Polką, tato natomiast pochodzi z Afryki.
Czasem też bym chciała być taka jak wszyscy, ale w sensie chodzi mi nie taka jak wszyscy, koloru skóry, bo też inaczej jest, jak wszyscy jesz ulicą po prostu i wszyscy nagle gadają: wow, widziałeś, widziałeś murzynka, o, o. Po prostu to jest takie trochę, no, dziwne.
Ucieczką od problemów złego świata dorosłych i receptą na zło jest dla Simon udział w międzykulturowym projekcie Brave Kids. Dzieci z szesnastu krajów świata wspólnie biorą udział w warsztatach, a poprzez zabawę uczą się wzajemnej tolerancji.
Taki projekt jak Brave Kids pokazuje dzieciom dwie perspektywy na to, jak bardzo rzeczywiście różnią się nasze kultury, gdzie co wygląda jak, jak coś smakuje, jak się gotuje, jak się tańczy, jak się wygląda, ale pokazuje im też, że one wszystkie są dziećmi i że tak naprawdę są do siebie bardzo podobne.
Brave Kids gromadzi dzieci o różnym pochodzeniu i doświadczeniu życiowym. Ewa pochodzi z Białostockiego Domu Dziecka. Jak sama mówi, dla niej udział w projekcie to duże wyróżnienie.
Jestem w szoku, ponieważ mogli wybrać y, inny też dom dziecka, tak? A akurat wybrali nas i to jest coś cudownego.
Kiedy dzieciom jest trudniej w życiu, kiedy, kiedy coś się takiego nieprzyjemnego im w życiu trafia, no to one sobie wtedy przypominają, jak stały dumnie na tej scenie, więc to jest bardzo wzruszające i piękne i, i, i powoduje, że, no, że te dzieci mają nadzieję.
Wielkim finałem Brave Kids będzie spektakl wystawiany na deskach Teatru Polskiego we Wrocławiu. Na jednej scenie wystąpi stu trzydziestu młodych artystów z pięciu kontynentów.
Ze wszystkich kultur tańce, z różnych państw, sztuki walki.
Finałowy spektakl będzie niezwykle barwny, a przede wszystkim niezwykle e, taki oddziałujący na emocje, dlatego że za każdym razem, jak ja biorę udział, jak oglądam ten e, spektakl finałowy, no to mi przechodzi gęsia skórka po ciele.
Młodzi artyści przebywają w naszym kraju od siedemnastego czerwca. Przez najbliższy tydzień w Obornikach Śląskich wspólnie przygotowują się do wielkiego finału, który już dziesiątego lipca. Klaudia Nawrocka, Echo dwadzieścia cztery.